Cześć, witam przy wtorku. Yy, zaczynamy, znaczy zaczynam przewozić wszystkie sprzęty i działamy dzisiaj z tymi zamkami. Zamki. No i mam nadzieję, że coś więcej oprócz tego też. To się zobaczy. Jeszcze będę musiał płyty rozłożyć wszystkie, bo ładne słońce dzisiaj ma być, żeby sobie podosychały. Podeszłem tak z ciekawości tylko sprawdzić, czy z tej przyczepy tam po prostu śmierdzi tym olejem. I powiem wam szczerze, że bardziej czuć płytę O S B niż ten olej. Także jeśli o jakieś chodzi atrakcje węchowe, zapachowe, to problemu z tym nie będzie raczej. Nie będzie na pewno, nie raczej. Także, także jest git. Ja jadę z pierwszym tym, zawracam po piłę i będę się tam rozkładał. Dobra, jestem już tu z całym bałaganem, także rozkładam się jakoś ten stół mądrze, postaram się rozłożyć. I powoli, powoli będzie można się za coś zabierać. Jest zimno na maksa, normalnie masakra. Minus cztery stopnie było dzisiaj z rana u nas, w Gryficach bynajmniej, na trzecim piętrze. Na trzecim piętrze, no. O szóstej rano, także, także nieźle <laughs> się dzieje. Dobra, ja rozłożę cały ten bałagan i będziemy działać. Od pierwszego, czego zacznę, to będzie sprawdzenie, czy mamy kąt na pile, bo warto sprawdzić, jak się nową kupuje, bo nie zawsze to przy produkcji wychodzi. Ale w tym przypadku nie wiem, na ile tam będzie widać, jest idealnie tutaj, jeśli o to chodzi, a jak z pionem. I też by było chyba ok. Z tego, co tak patrzę. Nie ma się do czego doczepić, także spoko. Także to mamy, piła chodzi, także jest git. No to co, ja biorę się za ostrzenie ołówka i działamy z tym. Dobra, yy, co mamy? Mamy zaznaczone, to jest ta kreska zewnętrzniejsza bardziej, znaczy ta od wewnątrz zaznaczona. Ustawiłem sobie na siedemdziesiąt, tutaj mas-, mamy taki jakby, o kurde, nie zblokowałem, żeby się nie ruszyło. Mamy na siedemdziesiąt, o, tutaj elegancko zaznaczone i teraz sobie sprawdzam, czy na pewno. Nie mam kurde takiej krótkiej miareczki, żebym mógł sobie tu wkładać, przydałaby się. Mamy siedemdziesiąt, mamy, nie wiem na ile tam widać będzie, czy nie zasłaniam ręką. Ale bynajmniej mamy. No i teraz co? Robimy wiele cięć. Mniej więcej w kącie, mam nadzieję, że to pójdzie. I lecimy z tym koksem.
Jedno mamy i teraz powielam wiele takich różnych, wielu, wiele takich cięć muszę zrobić, bo nie dojdę tu sto czterdzieści w tą stronę, nie mam y, jak nawet, choćbym chciał. Więc muszę naciąć wiele, wiele pasków, później młotkiem je wybić i do stru-, strugiem to doprowadzić ładnie i dudkiem. Także ja teraz lecę jedno przy drugim. Chyba mi nie dochodzi z tej strony do końca, muszę sprawdzić. Czy nie będę musiał jakiegoś tam włożyć takiego spacera sześćdziesiąt. Tu mamy osiem. Z tej strony. A z tej strony mamy, no pewnie, że nie dochodzi. Dobra, trzeba coś już automatycznie zareagować teraz. I coś równego, tylko czy ja mam coś takiego, kurde. Tam to jest, po tamtego podkładu nic nie zrobię. Żeby był w miarę równy. Ten oby się nadawał. Ta, jest, jest spoko. Czyli musimy go tutaj podłożyć sobie. Po to, żeby na całej długości nam po prostu przeszło to przez drewno. Bo nie dochodzi do końca. Och kurde. Mogłem coś mniejszego, ale nie mam żadnej listeweczki mniejszej. Trzeba sprawdzić, czy dokładnie to dochodzi do, do siebie. Wygląda na to, że tak. Także powtórka z rozrywki. O, no to o to chodziło. No i teraz tak lecę po kolei. Trochę będzie z tym zabawy, nie? A trochę ich jest do wycięcia, bo mógłbym też wciąć się piłą tu w poziomie, ale nie wydaje mi się, że to by był jakiś dobry pomysł. No i dobra, teraz dłutko trzeba przygotować. Dłutkiem przeciąć, czy strugiem? Właśnie nie wiem. Zaraz w sumie pomyślimy. Nie na ile tu strugiem będę mógł dojść. Zaraz się zobaczy. To od razu dłutem na początku, a później ewentualnie liznąć strugiem, bo tak to, to będzie dużo zabawy przy tym, które dłuto użyjemy. Użyjemy najszersze dłuto, czyli te. I tak trzeba będzie się pobawić trochę. Trzeba, że nie za głęboko też nie polecieć. Także trochę będzie zabawy przy tych zamkach na pewno. Ale efekt powinien być dzięki temu naprawdę fajny.
Te powinny, tak powinny się zlicować praktycznie z tymi nacięciami. To wtedy wiemy, że mamy wszędzie mniej więcej równo. Kurde, ale jednak... Oż kurde, ale dowaliłem, zobaczcie, mądry ja. Na szczęście nie spadło blade'em na ten. Muszę gdzieś to sobie ładnie położyć. Niech leży na razie na, na trawce na boku. Dobrze, że to nie dąb. <laughs> Bo w dębie tak łatwo bym sobie nie skrobał na pewno. Byłoby duże dłuto wtedy metalowe i to by było napierdzielać. No i sęki, jak ja to lubię. Tu jeszcze trzeba dziabnąć. Tam strugiem do końca i tak nie dojdę, tylko będę mógł sobie lekko tutaj tą krawędź dorównać. Zaraz drugą stronę zrobię, no i tak po kolei. Także dzisiaj na pewno większość dnia zejdzie na tym, żeby to wszystko ładnie spasować. No i dobra, biorę struga i lecimy z tym. Żeby nie za dużo, kurde, bo też chyba za grubo jadę z tym. O! No i tu już więcej nie zrobimy, chyba nie chcę przesadzić. Dłutem trzeba to doprowadzić. Resztę. I będzie gites majonez. Kurde, wiatr dalej zawiewa. Miało dzisiaj być cieplej, ktoś tam mówił w radio. Chyba kłamali. O, telefony dzwonią. Dobra. To odzywam się z dalszego etapu. Dobra, pierwszy gotowy. Przy tym trochę się pomęczyłem, bo zobaczcie, ile sęków w nim było. Także było troszkę zabawy. Ale jest spoczko, spoczko. Dobra, teraz kolejne trzy robię to samo. Nie ma sensu tam kombinować, mierzyć. Po prostu później sobie podomierzam w zależności od grubości tej całej reszty. Tylko i te płyty porozkładam sobie, żeby sobie ładnie dosychały. Wiaterek piękny wieje, delikatny taki bryza od morza. Słońce świeci, no to najlepsze warunki, żeby to się za to wziąć, żeby to sobie posło fajnie.
Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Bo tu pewnie jeszcze będzie mokre wszystko. Przyciśnięte jedno do drugiego to na pewno mi nie posło. Dobra, to ja se wrzucam na dach to co, to co trzeba i niech to se dociąga powoli. To teraz na mierzeniu zauważyłem, że dałem dupy. Za przeproszeniem. Ponieważ tutaj mamy dwieście piętnaście, jeśli to wyśrodkowane jest. Mniej więcej tak na słupku, dwieście piętnaście od zewnętrznej, a z drugiej strony mamy niespodziankę niemiłą. Mamy dwieście dwadzieścia z, z jakiegoś powodu. Także pięć centymetrów ta strona jest szersza od tamtej. Yy, no co, no przyznaję się bez bicia. Gdzieś się musiałem zapierdzielić w akcji. Ale czy tak, czy tak nie wpłynie to jakoś zbytnio na konstrukcję całą. To na pewno. A jeśli chodzi o płytę O S B, to też nie, bo już widzę, że na luzaku jej starczy. Także no, no tyle. Ta, ta, ta sekcja będzie pięć centymetrów węższa jak tamta. Coś musiałem źle sprawdzić. Nie wiem, jak ja to wymierzałem, kurde, ale coś, coś gdzieś poszło <laughs> nie tak. Ale spoko, nie, nie ma tragedii, to nic nie zaburza nam jakiegoś wiel-, wiel-, wielce naszego, kurde, tutaj planu, którego mam wykonać. Także spoko. Zaznaczam sobie i, i idę ciachać tego kawałka. Mam już piłę ustawioną. Także musi być dobrze. Nawet jak nie będzie, to i tak będzie dobrze. Dobra, ten jest tu zlicowany też. Znaczy ze strzałeczką. I idę ciachać to. Tego wytnę całego. Mam nadzieję, że ładnie mi się tu poschodzi. No, trochę jestem wkurzony tym, że tak to wyszło, no ale nic nie poradzę, no. Życie. A tym razem trzeba będzie sprawdzić nie dwa razy, tylko trzy. W sumie nie sprawdziłem pewnie, to był wieczór. Ja już myślałem o tym, żeby być w domu <laughs> najchętniej. I tak wyszło, jak wyszło, no. Nie tłumaczę się, mój błąd, moja wina, spierdzieliłem. Dobra, jadę z tym kawałkiem teraz. Ten kawałek środkowy tak samo, tym samym sposobem wycinamy. Nie ma tam żadnej innej filozofii w tym. O, i sobie wychodzą takie kliny. Nie kliny, kliny to to nie są. Takie o, wycinki. I reszta dłutem. Bo tu już struki nie wejdzie, także to trzeba dopracować dłutem. W tamtym pierwszym trochę za dużo, no ten milimetr, półtora milimetra za dużo ukroiłem. Za głęboko trzeba było sprawdzić, a nie tam od razu ten. No ale co zrobi? Także wychodzi, że ten jeden na, yy, siedemdziesiąt, no może to, to może piła tam pójdzie siedemdziesiąt jeden grubiej, a ten drugi na sześćdziesiąt osiem i to jakoś tak się wszystko licuje. Wcale nie jest tak, że siedemdziesiąt i siedemdziesiąt i tam pięknie się to zgrywa, bo wiadomo, niedoskonałości. Ja też tego nie robię tutaj, nie wiadomo jak na maszynie tej C N C w kącie, nie wiadomo jakim idealnym jest zachowany względny, ale tam wiadomo, że perfekcja to tylko maszyna. No. Wiadomo, że fachowcy starzy, kurde, co działają w tym, to są, oni piłą motorową potrafią dociąć takie kąty, że w głowa mała, ale ja się nie uważam za takiego. Bo się tam wszystkiego łapie po trochu, więc na pewno w jednej dziedzinie jakby się siedziało, to też by to inaczej było, a, a tak jak wszystkiego po trochu, no to wiadomo, nie ma tyle doświadczenia. Dobra, wyczyszczę i zobaczymy, czy to podeszło tutaj, jakby się chciało. Ten miał tam wejść. Zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Czy to w ogóle coś z tego wyjdzie. Wszedł. I wszedł. I pięknie siedzi. Pięknie siedzi. Trochę może tu z prawej strony trzeba będzie jeszcze liznąć. Ale, a do końca? O, patrzcie. Kurde, może by go dobił, ale nie chcę, teraz mi wszystko poleci. Żeby to doszło tam. Chociaż tu jest na równo, a tu trochę o, ucieka, także może gdzieś, gdzieś trzeba by było liznąć, ale jest spoko. Nie narzekamy. Mogłem to spartolić bardziej. Znaczy to nie jest spartolone, co ja pieprzę w ogóle. Dobra. Jeszcze przy składaniu tam takim finałowym będzie można zawsze wziąć i tu dudkiem liznąć, tu zdjąć, tu ten i, i będzie git. Słuchajcie, zeszło się finalnie w końcu. Tu się trochę rozłazi tutaj ta góra, dlatego tu troszkę mi tam wystaje, ale to jest naprawdę taki kurde pici kłak. Także tu mamy. Mam tylko na... Dobra, ja spadam po córę. Zaraz wracam. Muszę te najdroższe sprzęty wziąć, tak na razie czego, kurde, ze sobą, jakby, nie wiem, ktoś tu chciał szybko walizkę chapnąć. Pewnie tak by się nie stało, ale rzucę tylko to, te cztery skrzynki czasu mi to dużo nie zajmie, a, a zawsze coś. No z piłą to chyba nikt to nie pobiegnie, jak ktoś wybiegnie, to będą go widzieć pewnie kto to. Także ja zawijam. Dobra, ja już z powrotem. E, słuchajcie, znalazłem, odkryłem, gdzie mam błąd i, i to jaki, i to bardzo duży błąd. Gdzieś mi musiało się przesunąć, jak zaznaczałem. I zobaczcie, tu powinno być sto czterdzieści, a mam sto pięćdziesiąt. Także to już jest dyskwalifikacja tego kawałka. I z tego powodu y, muszę teraz zrobić tamten. Złożyć tamte dwa, złożyć, y, sprawdzić je długościowo i nawet, nawet dociąć już tego też. Tego też już wyciąć, założyć to i wtedy dopiero wymierzyć sobie tego i go tu uzupełnić tego, bo inaczej to będzie kupa. Także dołożyłem sobie roboty, no ale to moja nieuwaga, zdarza się, trudno. Na szczęście mam jeszcze jeden kawałek, bo to jest fart, z którego będę mógł dociąć sobie ten, ten kawałek, także Także tyle plusu <laughs> z tego, z tego wszystkiego. Dobra, biorę się do roboty, bo szkoda czasu. No słuchajcie, mierzę sobie, sprawdzam. sześć, cztery, dziewięć, pięć. pięć milimetrów nie mniejszy wyszedł wymiar. Z powodów tych, że musiałem tam coś przy, przyciąć, tu przyrównać i gdzieś te pięć spieprzyło. E, z tego nie jestem cięcia zadowolony, ale już tu nic nie zrobię. No bo mam taką cipkę tutaj i kurde, nic na to nie poradzę. Tu jak się zlicuję, jeszcze sprawdzę dokładnie, czy to równo będzie szło przed przykręceniem. No ale tu mam takie coś, no nie wiem, no życie. Będzie mi tego wstyd, ale no nic nie poradzę. Mógłbym tamtego skrócić jeszcze ze pięć milimetrów i tu dociąć, ale nie będę już tego kombinował. Tylko sprawdzę jeszcze, jak jest z przekątnymi w sumie. I, i co, będę mógł dojść do tego środkowego ostatniego i brać się za jakieś tam kombinacje. siedem, osiem, dziewięć, siedem, osiem, tak. siedem, dziewięć, osiem, siedem, tak? siedem, dziewięć, osiem, siedem. A tu jest siedem, dziewięć, osiem, siedem. A tu ma siedem, dziewięć, osiem, pięć. dwa milimetry przepierdzielenia. Nie ma tragedii. Dobra, ja mam już poskładane to wszystko. Jestem z parę rzeczy niezadowolony. Jedna to jest ta tutaj. Tu już nie mogłem nic zrobić, niestety. Tu ładnie się schodzi, ale tu jest na górze cipka, także będę musiał w lico dać to. O, właśnie tak jakoś. Jeszcze idę po, po sznurek. Gdzie jeszcze nie jestem zadowolony? Tu to tragedii jakiejś nie ma, ale jest znowu szpara tutaj. Także to jest bida kompletna. Tu się zeszło, także spoko. W rogu, a tu mi się rozeszło, to musi dojść. Zaraz idę po sznurki. Wszystko tu ładnie, ten sznurki, wkręty muszę przynieść, żeby to ładnie puścić. Tu coś się wydarzyło. Nie wiem, co trzeba dobić chyba jeszcze, bo jak tam biłem. No tak to spoko w sumie, nie? Chyba będzie, będzie ok. Także lecę po sznury, izolację, wiertarkę, wiertło, kotwę chemiczną, odkurzacz. <laughs> Długa lista jest, także lecę i... A, i wrzucam na ładowarkę baterię, bo zaraz mi padnie. Nie wiem, kupić tą drugą i tak kupuję od nie wiadomo ilu. Dobra, idę, działam, będziemy skręcać. Dobra, ja powróciłem. Kamera się ładowała, ale niestety z włączonym... Z w... była włączona cały czas, nie wiem z jakiego powodu, czy się sama włączyła, czasem ma takie jakieś różne y, y, uruchamiania się sama, albo sama się wyłącza, albo nie wiadomo co, więc y, coś tam się podładowało na szczęście, więc mogę pokazać, w jakim jestem etapie. Y, jestem w etapie poskręcania setkami, tylko poskręcałem sobie w czterech miejscach, później nawierciłem sobie większy otwór, trzydzieści pięć milimetrów, żeby podkładka weszła, nakrętka i na luzaku, żeby mógł kluczem sobie tu dokręcić. W środek idzie dwanaście milimetrów Gwint. No i jest przewiercone na dwadzieścia pięć centymetrów od tego momentu, także spoko mi się wydaje, bo to będzie się działo około dwadzieścia pięć minus dwanaście to będzie kurde trzynaście centymetrów w betonie. Beton jest tak twardy, nie chciał, nie chciało się wcale łatwo to wiercić. No i co? Mamy kąt zachowany. Mamy wymiary pozachowywane. Tu gdzie niegdzie, gdzie jak coś wystawało, to strugłem. Zobaczcie, tu jest równo lico na przykład, a patrzcie, co się dzieje z drugiej strony. No tak niestety jest, no i, i takie te krawędziaki są, jeden taki, drugi taki. Nic na to nie poradzimy. Dziś miałem metrówkę, a mam tutaj, to zobaczymy dokładnie te przekątne, żeby nie było, że robię z, z mordy dupę i że jakaś lipa tam jest. No i co? I teraz zostało podłożenie tej izolacji, którą mam tutaj. Podwójnie ją dam, żeby nie było. siedem, osiem, dziewięć, takie siedem, osiem może, siedem, osiem, dziewięć, osiem powiedzmy nawet. siedem, osiem, dziewięć, osiem. Przekątna. I tutaj też zobaczymy. No chodź tu, chodź tu, chodź tu. Z drugiej strony. To świadczy o tym, że kąty są zachowane. siedem, osiem, dziewięć, osiem. Czyli tak naprawdę mamy tutaj no elegancko, mamy tutaj być powinno wszystko zrobione w kącie. Także spoko. Nie patrzyłem w sumie z poziomami, tak przyłożyłem gdzie niegdzie poziomicę i no i te poziomy względnie kurde są tutaj, także naprawdę chyba po podłodze dopiero będę myślał coś, żeby, żeby tam pokombinować ewentualnie i nie wiem, i, i może coś yy, o, na przykład tutaj już jest, już jest dupa, nie? Ale ciekawe, czy tu nie ma garba na tym. No tu niby nie ma, także tu coś się dzieje chyba. No ale to mówię, jutro po podłodze, po, jutro po podłodze, no jak, jak tam, nie wiem, jak tą podłogę się uda zrobić, yy, wątpię, że jutro całą zrobię, bo to niby tak się wydaje, tu machnę, machnę, tak samo jak dzisiaj myślałem, a, a wyszło jak zawsze, nie? Także po podłodze jeszcze będzie można tam coś, kurde, po, nie wiem, gdzieś coś podłożyć czy coś, ale wątpię, że trzeba będzie. No krawędziak nie jest równy sam w sobie, no to on będzie miał tam jakieś buły, więc nie ma co tutaj kombinować i, i szukać nie wiadomo czego. Dobra, ja podkładam teraz tą izolację, a później będziemy robić yy, dziurkę i będziemy walić, walić tą, kurde, jak to się nazywa? No, yy, ko kotwę, kotwi, kotwę chemiczną, o, dokładnie tak. Dobra. Słuchajcie, tak robię, wkładam tą izolację, nie? I tak mówię, kurwa, coś mi nie pasuje. Zapomniałem o trzech słupach. Raz, dwa, trzy. A kurde, narzędzia sobie już wywiozłem. Jadę szybko do wana wziąć wiertarę i, i działam. Na szczęście odkurzacz wszystko mam na miejscu jeszcze. No i dobra, będę z tym zaczynał. Powracam do tego, co ten. Nie wiem, jak ja to w ogóle Po, <laughs> porąbałem, że o tym zapomniałem, jak to mogło tak wyjść. Środeczek. Środeczek. Mam nadzieję, że to widać, kurde. Dobra. W sumie zrobię od razu wszystkie trzy. Nie będę przekładał co chwilę. Dobra, jadę z dziurami. Wcale nie chcę tak iść, jakby się myślało. Wjeżdżam sobie. Mam nadzieję, że wystarczająco to będzie. Dobra, lecimy z tym koksem, bo szkoda czasu. Yy, nawalam tego, tego. Pierwsze dziesięć centymetrów wywaliłem. Tam jednego już próbnego takiego wcisnąłem, ale powiem wam szczerze, że yy, z jakiegoś powodu nie chciał w ogóle iść, nie chciał mi się dobijać. Jeszcze raz przejechałem po tych dziurach. No i zobaczymy, jak to będzie szło teraz. Wiadomo, że tam jak nawali się tego, tego zacieru, to później to nie chce iść, ale zobaczcie, kurde. Już to powinno głębiej dochodzić, ten klej trochę blokuje pewnie to, żeby ta kurde klotwa weszła, ale nie miałem nigdy takich problemów z nimi, ja pierdzielę. Właśnie tak to miało iść, dobra. Lecimy po kolei, żeby nam nie zdążył zastygnąć ten cały klejuch. Do końca trzeba nawalać go. No i leci to. Powinno się wkręcać te gwinty w sumie, nie? Z tego co piszę na naklejce, no ale <laughs> jak ja mam tu wkręcić, to to będę robił do jutra i nic z tego i tak nie będzie. Niezłą mukę przez to nabijanie, zobaczę co się stało. Pękł mi jeden z słupków. Na szczęście tylko jeden. Yy, ale zatrzymuję się w tym miejscu. Tutaj o i nie będę już nabijał yy, ich głębiej, po prostu zostawiam tyle. On sobie już szedł i tak i tak wystarczająco dobre pięćdziesiąt milimetrów, pierdzielić to. Jak mam yy, tu spieprzyć robotę i coś rozłupać jeszcze <laughs> na sam koniec, także nie będę tu świrował. Tyle ile mi wejdzie, aby wszedł tam do tego i, i tyle. I nie będę kombinował, bo, bo jak nie zaczną pękać te słupki, to będzie problem wtedy. Do oporu i tyle. Nie wiem czemu tak się dzieje. Co to za, za akcja? Dwunastką wiercę, wyciągnięty jest syf ze środka. Co to jest za, za świr tu wychodzi, to naprawdę nie mam yy, nawet, nie, no nie wiem, po prostu nie wiem. Głupi jestem, zgłupiałem. Trzy zostały sztuki, dobra.
Trzeba kończyć ten dzień, bo jeszcze coś <laughs> zmaluję dzisiaj gorszego. Kleję to, co spartoliłem, te pęknięcie, żeby nie było jakiejś kulawej akcji. Znaczy kulawej akcji, się nic do góry nie poleci, nie? Ale niech będzie zaklejone. Zostało trochę to bałaganu już narobiłem, kurde. Dobra. Zaraz się jeszcze odzywam, ale powoli się zaczynam pakować. No i dobra, mój dzień dobiegł końca, mam mało baterii, dwadzieścia sześć procent zostało, także będę zakańczał. Tych już nie dobijałem tutaj, znalazłem jeszcze pęknięcie tam jedno, jak, jak napierdzielałem ostro i też lekko zapękło, także to zakleiłem też tym zacierem. I co? I to będzie koniec na dzisiaj, jeśli o to chodzi. Te pozostawiałem już, nie? Wyżej troszkę, tu też mi lekko pękło, także nie ma coś, coś chwilować. Moja wina, że nie wziąłem czternastki długiej, tylko dwunastką, bo na ludzki rozum przecież miałby czternastkę wziąć i by było po problemie, nie? No ale nie wziąłem, a wiadomo, że dzisiaj chciałem to skończyć, no i jest jak jest. Yy, trzydzieści pięć tutaj jest, czyli trzydzieści pięć plus sto czterdzieści grubo, to jest sto siedemdziesiąt pięć, to i tak siedemdziesiąt pięć siedzi w słupie, więc nic temu nie będzie, to do góry nie poleci, będą się trzymały, jest dwanaście tych, tych kotew wpierdzielonych, także, także będzie gitara, nie? No i co? Będzie koniec na tyle na dzisiaj, jutro wpadam, yy, co jutro robimy? Jeszcze te płyty muszę poskładać, płyty wjeżdżają, jakieś łączenia na płyty trzeba będzie dać, żeby je poukładać, no i później na płytach lecimy z podłogą. Też trzeba będzie połączyć, ale to frezareczką sobie po, po, podocinam chyba, porobię łączenia, zobaczę jeszcze, zastanowię się. Yy, trzeba będzie połączyć te długie tu siedmiometrowe, bo one też mają sześć, także tam będzie trzy metra gdzieś dorobić. Yy, no i tyle. Tyle na dziś. Średnio jestem zadowolony ze swojego dnia dzisiejszego. Yy, miałem nadzieję, że to pójdzie bardziej gładko, no ale jak zawsze nie ma lekko. Jakby było lekko, to by to wszyscy robili, nie? Dobra, ja zakończam, pakuję się i lecę, bo naprawdę już jest kurde późno, nawet nie chcę patrzeć, która godzina, za dwadzieścia siódma. Dobra, trzymajcie się, cześć, pozdrawiam wszystkich.